Prosto z Japonii do Polski. Nowoczesny sprzęt firmy Hitachi. Magnetowid typu V T sześćset czterdzieści E. Uniwersalny, doskonały. Możliwość programowania na dwa tygodnie, zdalne sterowanie, zegar, stopklatka, automatycznie wyszukuje stacje telewizyjne. Słowem komfort i elegancja. Dwudziestocalowy telewizor stereofoniczny C M T dwadzieścia osiemdziesiąt pięć. Doskonała jakość odbioru z magnetowidu i komputera. Całkowita niezależność od wahań napięcia w sieci. Niezmienna kontrastowość obrazu. To tylko najważniejsze cechy telewizora. Magnetowid i telewizor firmy Hitachi to dobrana para. W jej towarzystwie spędzisz czas doskonale. Wstąp do naszych sklepów.